Hej, witam Was na naszym rynku energii, gdzie moją misją jest zwiększanie wiedzy i świadomości na temat rynku energii w Polsce. Teraz zapraszam serdecznie na podsumowanie danych i cen z lutego. Na początku proszę zapoznać się z disclaimerem. Ok, przechodzimy do cen. W lutym średnia cena na rynku spot, czyli rynku dnia następnego w Polsce wyniosła sto trzydzieści cztery euro za megawattogodzinę. Byliśmy rynkiem droższym od Niemiec o około pięć euro. Byliśmy na poziomie podobnym jak rynek czeski. No i tutaj dużo droższe ceny były w krajach bałtyckich, Litwa, Łotwa, Estonia około sto pięćdziesiąt jeden do stu pięćdziesięciu dwóch euro oraz tutaj południowo-wschodnia Europa, czyli Słowacja, Węgry, Rumunia, Grecja też na poziomie ponad sto pięćdziesiąt euro. Luty rozliczył się w Polsce w złotówkach na poziomie pięćset sześćdziesiąt dwa złote za megawattogodzinę. Był to poziom najwyższy od kilkunastu miesięcy, co widać na wykresie. Natomiast już kolejne miesiące i kolejne kwartały zobaczmy, że są wyceniane na rynku terminowym dużo taniej, poniżej pięciuset złotych za megawattogodzinę, a nawet poniżej czterystu pięćdziesięciu złotych za megawattogodzinę. I tak kwartał drugi pod koniec lutego jest handlowany na poziomie czterysta dwadzieścia dwa złote, kwartał trzeci czterysta trzydzieści osiem złotych i kwartał czwarty czterysta czterdzieści osiem złotych. Następnie kontrakt na rok dwa tysiące dwudziesty szósty jest handlowany na poziomie czterysta trzydzieści dziewięć złotych, a kontrakt na rok dwa tysiące dwudziesty siódmy około dziesięć złotych niżej, czterysta dwadzieścia dziewięć złotych. Jak wyglądała sytuacja na surowcach? Tutaj tak naprawdę na rynku gazu mieliśmy dość spore wzrosty na początku lutego. Do jedenastego lutego ceny mocno rosły. Osiągnęliśmy wtedy szczyt cenowy na rynku spotowym. Tutaj jest to linia ciemno-niebieska oraz na rynku terminowym na kontrakt na przyszły rok. No i później już od jedenastego do dwunastego lutego te ceny na rynku gazu dość no, mocno spadały, poprawiały się prognozy tutaj pogody i przyszłych dostaw L N G. Natomiast jeśli chodzi o rynek uprawnień do emisji C O dwa, tutaj linia żółta, to praktycznie od początku lutego mieliśmy systematyczne spadki, więc mamy dość sporą korektę tego impulsu wzrostowego z grudnia oraz stycznia. Na węglu podobnie, też praktycznie większość miesiąca to są spadki cen z około czterysta pięćdziesiąt złotych za tonę do poziomów nawet lekko poniżej czterystu złotych. Jeśli chodzi o średnie poziomy, no to emisje zanotowały spadek o około trzy procent miesiąc do miesiąca. Na rynku gazu średnie ceny na rynku spot były wyższe o siedem procent, natomiast końcówka lutego już jest dość nisko, na poziomie około dwieście złotych za megawattogodzinę. Kontrakt roczny był na poziomie bardzo zbliżonym. No i węgiel spadł prawie dziesięć procent, prawie czterdzieści złotych średnio za tonę. To teraz przyjrzyjmy się, jak handlował się w trakcie lutego kontrakt na energię elektryczną na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Tutaj jest to linia żółta oraz model opłacalności produkcji energii właśnie w kontrakcie na przyszły rok z punktu widzenia elektrowni konwencjonalnych na gaz i węgiel. I możemy zobaczyć, że początek lutego no to są poziomy dość wysokie, około czterysta siedemdziesiąt złotych. No i ta opłacalność jest relatywnie niska, jest bliżej, y, zielonej linii i ta presja na wzrosty wynika głównie z rynku gazu ziemnego, który rósł w pierwszej części lutego. Natomiast już po tym dziesiątym, jedenastego lutego mamy bardzo mocne spadki węgla, gazu ziemnego oraz kontynuację spadku na emisjach. No i zobaczmy, że dwudziestego szóstego lutego tutaj czerwona linia wskazywała, że opłacalność produkcji energii na kontrakcie na przyszły rok jest bardzo wysoka, więc teoretycznie tutaj elektrownie powinny chcieć sprzedawać, y, te kontrakty, więc wydaje się, że na ten moment, koniec lutego, no to jest zdecydowanie miejsce do spadków w przypadku niezmienności, y, tutaj czynników cenotwórczych jak gaz, węgiel i emisje. Jeśli chodzi o najciekawsze wydarzenia moim zdaniem, jakie były w lutym, no to P S E zaproponowało wprowadzenie systemu aukcyjnego na przyznawanie warunków przyłączenia do sieci. Zgłaszały też, powiedzmy, problemy z wnioskami o przyłączenie centra danych, gdzie te wnioski opierają o mocy nawet pięćset tysiąc megawatów i to są bardzo wysokie, yy, wartości mocy. I tutaj też P S E planuje, że wnioski o przyłączenie centrów danych też mogą się odbywać w systemie aukcyjnym. Następnie Komisja Europejska ogłosiła pierwszy pakiet deregulacyjny w ramach dyrektywy Omnibus. No i tutaj dyrektywa C S R D Mamy propozycję, że mniej tych przedsiębiorstw będzie pod to podlegało, więc jest ograniczenie stosowania wyłącznie do dużych przedsiębiorstw zatrudniających powyżej tysiąca pracowników i spełniających tutaj opisane wymagania odnośnie przychodu czy bilansu. Następnie mamy opóźnienie projektu CSIRE, czyli Centralnego Systemu Informacji o Rynku Energii. I tutaj opóźnienie będzie sięgało około rok, być może rok i kwartał, i planowane wdrożenie jest na październik dwa tysiące dwudziestego szóstego. Następnie mieliśmy w styczniu bardzo wysokie poziomy pozycji funduszy inwestycyjnych na uprawnieniach do emisji C O dwa, co było najwyższym poziomem od wielu miesięcy i prawie dwukrotnie wyższym niż w grudniu. Następnie, co już mówiłem, no to dość mocne wzrosty cen gazu i tutaj rynek spotowy, rynek na kolejny miesiąc bardzo mocno rosły na początku lutego i przekroczyły poziomy nawet pięćdziesiąt osiem euro. Było to spowodowane, spowodowane głównie niską wietrznością w większości Europy i wysokim zapotrzebowaniem na gaz właśnie z sektora energii, czyli spalaniem gazu do produkcji energii oraz spadającymi dość mocno zapasami gazu w Europie. Następnie mamy informację, że Francja i Niemcy chcą troszeczkę uelastycznić te cele i terminy zapełniania magazynów gazu, co może właśnie obniżyć tą presję na, na wzrosty cen, presję na ilość gazu, jaki będzie musiał być tutaj uzupełniony do magazynów w lecie. Następnie mamy też projekt ustawy o aukcjach dogrywkowych, czyli tutaj rynek mocy i tutaj P S E i rząd chcą, aby dodatkowe dwa lata dwa tysiące dwudziestego dziewiątego dwa tysiące trzydziestego w tych aukcjach mogły wystartować kolejne jednostki. Tutaj chodzi głównie o jednostki zapewne gazowe. I tutaj kolejna informacja dość ciekawa. Kraje bałtyckie, Litwa, Łotwa, Estonia dziewiątego lutego pomyślnie zsynchronizowały się właśnie z systemem elektroenergetycznym Europy i odłączyły się od tutaj systemu rosyjskiego. Kolejna informacja, czyli budowa terminalu L N G w Zatoce Gdańskiej pływającego. Gaz-System dał informację, że planuje rozpoczęcie budowy już w tym roku i zakończenie to będzie przełom dwa tysiące dwudziestego siódmego dwa tysiące dwudziestego ósmego, więc te możliwości importu L N G zdecydowanie wzrosną w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym.
Ok, przejdźmy teraz do cen spotowych w lutym. Jak widać, były one moim zdaniem relatywnie stabilne. Najniższa cena odnotowana dwudziestego drugiego lutego trzysta czterdzieści pięć złotych, najwyższa siedemset pięćdziesiąt pięć czternastego lutego, a średnia cena pięćset sześćdziesiąt dwa złote sześćdziesiąt pięć groszy. Jeśli chodzi o minimum godzinowe, to było to tylko jeden złotych, właśnie drugiego, dwudziestego drugiego lutego, natomiast maksimum to aż tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych, które odnotowane było czternastego lutego. Następnie spójrzmy na dynamikę tych cen w relacji, czy na, na tle produkcji z odnawialnych źródeł energii w stosunku do zapotrzebowania. I tutaj spójrzmy na te dwa dni, które się wyróżniają zdecydowanie, czyli ósmego lutego oraz dwudziestego drugiego lutego, gdzie mieliśmy trzydzieści sześć i trzydzieści siedem procent pokrycia zapotrzebowania właśnie wiatrem oraz fotowoltaiką. No i zobaczmy, że też wtedy te ceny energii były na rynku spotowym bardzo nisko. Co ciekawe, najwyższy dzień, czternastego lutego, nie pokrył się z dniem, gdy tego O Z E było najmniej. Następnie zobaczmy te ceny spotowe na tle generacji energii z elektrowni konwencjonalnych na gaz oraz węgiel. I tutaj jest taka zależność, że im więcej elektrowni musi produkować energię elektryczną, tym do pracy włączają się coraz to starsze, coraz mniej sprawne jednostki, których koszty zmienne są po prostu wyższe i muszą one de facto zarobić na swoje utrzymanie, pracując troszeczkę mniejszą liczbę godzin niż te bardziej efektywne, dlatego ta cena wtedy jest relatywnie wysoka. I tutaj najniższe poziomy no to są około czterdzieści procent i wtedy też te ceny spotowe były najniższe. Następnie profil godzinowy i tutaj co ciekawe, już w lutym najtańszą godziną była godzina trzynasta na poziomie czterysta czterdzieści złotych średnio, co jest moim zdaniem bardzo interesujące. I już to było taniej niż ten poranny off-peak, czyli od pierwszej do, do siódmej. Natomiast najwyższą cenę średnio mieliśmy w godzinie osiemnastej. Też moim zdaniem jest dość zauważalny szczyt ten pierwszy, czyli ósma, dziewiąta, też poziomy prawie siedemset złotych, relatywnie yy, wysoko.
Następnie przyjrzymy się relacji średniej ceny godzinowej w stosunku do średniej ceny arytmetycznej ze wszystkich godzin we wszystkich dniach, żeby zobaczyć relatywnie, jak ten profil wygląda. No i zobaczmy, że luty, no to mamy dość wyższe ceny relatywnie właśnie w porannym off-peaku do siódmej, ósmej. Następnie obniżenie cen od dziesiątej do siedemnastej nawet oraz relatywnie wyższe ceny właśnie po osiemnastej, więc widzimy, że ten profil styczniowy był relatywnie płaski. Natomiast już ten lutowy, widzimy, że ta rozpiętość pomiędzy minimum a maksimum się, się zwiększyła. Najniższa relacja to jest godzina trzynasta, siedemdziesiąt osiem procent, a najdroższa godzina osiemnasta, sto trzydzieści sześć procent. A jeśli chcesz sprawdzić, czy można obniżyć koszt energii w swojej firmie, to zapraszam Cię serdecznie do kontaktu ze mną oraz na mój blog. Teraz krótkie informacje odnośnie czynników fundamentalnych, jakie będziemy analizowali, czyli po kolei krajowe zapotrzebowanie na moc, wymiana międzysystemowa, czyli eksport i import do Polski, następnie produkcja energii z O Z E, tutaj głównie wiatr i fotowoltaika, gdyż woda, biomasa i biogaz to są dość małe ilości, relatywnie stabilne. Następnie ważnym czynnikiem odnośnie cen energii są ceny gazu ziemnego, ceny węgla, ceny uprawnień do emisji C O dwa, które jak pokazałem wcześniej średnio tutaj powiedzmy spadały emisje od początku miesiąca, węgiel też, natomiast średnio na gazie było relatywnie drogo w pierwszej części miesiąca. Jeśli chodzi o zapotrzebowanie na moc, no to wzrosło ono miesiąc do miesiąca o trzy procent. Tutaj w lutym mamy poziomy średnio dwadzieścia przecinek cztery gigawata w godzinie. Jest to też wzrost miesiąc do, rok do roku, więc wyżej niż w poprzednim roku. I tutaj zapotrzebowanie widzimy, że no było relatywnie wysokie, więc tutaj styczeń nie był miesiącem, który miał najwyższe zapotrzebowanie. Był to luty, marzec już jest no, na pewno spodziewany raczej spadek, więc widzimy, że tutaj te ceny lutowe raczej są, były dość wysokie na tle właśnie stycznia i marzec też będzie raczej niżej. Następnie przejdźmy do średniej dwunastomiesięcznej odnośnie zapotrzebowania na moc i mamy tutaj pewną stabilizację miesiąc do miesiąca na poziomie osiemnaście tysięcy przecinek, osiemnaście tysięcy pięćset megawatów, a dynamika roczna tutaj na linii żółta jest nadal ujemna i wynosi około dwa pro-, minus dwa procent, natomiast widzimy tam lekkie już wzrosty miesiąc do miesiąca. Kolejny aspekt, czyli wymiana międzysystemowa i tutaj widzimy kolejny już czwarty miesiąc z rzędu, gdzie Polska jest eksporterem netto energii elektrycznej i tutaj ta relacja zazwyczaj jest taka, że mamy import właśnie ze Szwecji, z Niemiec i eksportujemy tą energię na Litwę, Słowację bądź Czechy. Natomiast widzimy, że już ta wartość eksportu była dużo niższa niż no, w styczniu, który jak widać był na razie poziomem rekordowym w zakresie ostatnich kilku lat. Następnie przejdźmy do produkcji energii z wiatru na lądzie. No i tutaj moim zdaniem główny winowajca, winowajca wysokich cen energii na spocie, no to jest bardzo niska produkcja energii z wiatru. Jak spojrzymy na ten luty, no to praktycznie to jest pięćdziesiąt procent, prawie sześćdziesiąt procent mniej niż miesiąc wcześniej. Też na tle lutego z poprzedniego roku to też jest dużo, dużo niżej. I średnia produkcja energii z wiatru to było no niecałe dwa gigawaty, jeden przecinek trzy terawatogodziny. Więc tutaj podmioty, które wcześniej sprzedały kontraktację, no to być może musiały część tej energii odkupić. No a podmioty sprzedające na rynku spotowym też nie miały za dużo tej podaży do, do zaoferowania. Teraz spójrzmy na wskaźnik Capacity Factor, czyli wskaźnik efektywności, żeby tutaj mierzyć tą efektywność na tle zmieniającej się mocy zainstalowanej. No i mamy poziomy tylko osiemnaście procent w lutym, więc to są bardzo niskie wartości jak na luty. W poprzednich dwóch latach to było trzydzieści pięć procent, trzydzieści osiem procent, a nawet ponad czterdzieści pięć procent w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Jak sprawdzałem, no to tak niski wskaźnik produktywności farm wiatrowych w Polsce był w dwa tysiące osiemnastym roku też na poziomie około piętnaście do osiemnastu procent, więc tutaj jest to zdecydowanie poniżej, poniżej średniej.
Kolejno spójrzmy na produkcję energii z wiatru właśnie w kontekście średniej dwunastomiesięcznej. Tutaj mamy dość spory spadek, bo zastąpiliśmy daną z lutego poprzedniego roku daną z tego roku i mamy zdecydowane spadki na poziomie około dwa i pół gigawata, a moc zainstalowana systematycznie rośnie i wynosi teraz dziesięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt około megawatów mocy zainstalowanej w wietrze. Następnie przyjrzyjmy się produkcji energii z fotowoltaiki. No i tutaj w odróżnieniu do wiatru mamy dość spore wzrosty i widzimy, że już w lutym średnia produkcja energii w godzinie no to było prawie tysiąc czterysta megawatów, było to powyżej dziewięciuset gigawatogodzin. Następnie wskaźnik produktywności farm wiatrowych w lutym dwa tysiące dwudziestym piątym wyniósł on sześć i pół procent, więc też widzimy, że ta produktywność fotowoltaiki była tak naprawdę bardzo wysoka, jeśli chodzi właśnie o ten okres roku. Jest to zdecydowanie wyżej niż poprzednie lata, gdzie to było około cztery i pół czy pięć procent. Następnie moc zainstalowana, która dalej rośnie i jest to już około dwadzieścia jeden przecinek pięć gigawata mocy zainstalowanej w fotowoltaice, a średnia produkcja z ostatnich dwunastu miesięcy to jest pierwszy raz przekroczyła dwa tysiące megawatów, więc też myślę, że warto odnotować kolejną przełamaną okrągłą barierę. Po analizie zapotrzebowania na moc, wymiany międzysystemowej oraz produkcji z wiatru i fotowoltaiki spójrzmy, jak dużo energii musiały wyprodukować elektrownie konwencjonalne, tak zwane jednostki wytwórcze centralnie dysponowane. I tutaj mamy dość spory wzrost miesiąc do miesiąca o około osiem procent. Był to poziom dwanaście przecinek dwa gigawata. Zobaczmy, że jest to więcej niż rok temu, więcej niż w też dwóch poprzednich latach, więc tutaj ten luty zdecydowanie się wyróżnia in plus, jeśli chodzi o generację właśnie J W C D, co też miało swoje odnie-, odwie-, odzwierciedlenie w cenach. Następnie średnia dwunastomiesięczna z generacji elektrowni konwencjonalnych. Tutaj mamy dość zauważalną podbitkę w górę. Jest to poziom prawie dziesięć i pół gigawata.
Pod koniec przyjrzyjmy się strukturze wytwarzanej energii elektrycznej w Polsce w lutym. I tutaj węgiel kamienny pięć przecinek siedem terawatogodziny, węgiel brunatny trzy przecinek jeden terawatogodziny. No i łącznie z węgla było to sześćdziesiąt trzy procent. Następnie gaz ziemny jeden przecinek siedem terawatogodziny na poziomie dwanaście procent. I tutaj wiatr bardzo nisko, tylko dziesięć procent. No i fotowoltaika już siedem procent w lutym, więc jest to zdecydowanie sporo. Biomasa dwa procent, woda jeden procent i tutaj raczej stabilnie bez zmian. I tutaj ważny czynnik a propos cen, cen gazu ziemnego, to w konsekwencji przekłada się na ceny energii elektrycznej. Mamy zapełnienie magazynów gazu w Europie. Na niebiesko jest średnia dziesięcioletnia, na żółto są to poziomy z tego roku. No i zobaczmy, że jesteśmy sporo poniżej średniej dziesięcioletniej na poziomie trzydzieści osiem procent pod koniec lutego. No i widzimy, że też ta odległość od średniej się pogłębiła w lutym, więc to tworzyło no, pewną presję właśnie na wzrosty cen. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Ci serdecznie za poświęcony czas. Zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału. Dzięki temu będziesz mieć treści na bieżąco. A jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, to zachęcam serdecznie do przekazania go dalej do swoich znajomych, przyjaciół, przedsiębiorców. Pomoże mi to trafić z wiedzą do szerszego grona osób. A jeśli chcesz sprawdzić, czy można i jak obniżyć koszt energii w Twojej firmie, na przykład poprzez optymalizację kosztów dystrybucji czy dostęp do rynkowych hurtowych cen T G E, to zapraszam Cię serdecznie do kontaktu.